Wszędzie, wszędzie one są, pokazują zwinność swą. Ich ojczyzną jest Afryka, Europa, Azja i Ameryka. Lecz teraz to już cały świat opanowały i wszystkich ludzi zabawiały. Wszyscy je dobrze znają i je stale oglądają. Uuu, małpy, małpki, małpeczki, im niepotrzebne majteczki. Skaczą sobie cały czas, ciągle śmieszą, bawią nas, bo to są małpki, la la la, takie śmieszne tra la la. Małpy, małpy, małpeczki i niepotrzebne majteczki. Czasem one są niegrzeczne i denerwują nas troszeczkę, ale wszystko im wybaczymy, gdy je fajne zobaczymy. Bawią, bawią, cieszą nas, uciekają sobie w las. Gdy się schowają na drzewie wysoko, to nie dostrzeże ich nasze oko. Uuu, małpy, małpki, małpeczki, im niepotrzebne majteczki. Skaczą sobie cały czas, ciągle śmieszą, bawią nas, bo to są małpki, la la la, takie śmieszne tra la la. Małpy, małpy, małpeczki i niepotrzebne majteczki. Czasem bywa również tak, że im jest rozumu brak, bo małpy są głupiutkie, chociaż bardzo są milutkie. Bez nich byłby smutny świat, nieciekawy taki świat. Więc bądźcie wszędzie z nami, lecz nie przezywajcie nas małpami. Uuu, małpy, małpki, małpeczki, im niepotrzebne majteczki. Skaczą sobie cały czas, ciągle śmieszą, bawią nas, bo to są małpki, la la la, takie śmieszne tra la la. Małpy, małpy, małpeczki i niepotrzebne majteczki.